O co najczęściej rodzice pytają w trakcie rozmów telefonicznych z Państwem, czy w trakcie dni otwartych, gdy ich dziecko planuje dostać się do Warsaw Montessori High School?
O wyniki, które są powyżej średniej światowej, o kadrę, która jest wysoko wyspecjalizowana. Jak już zostało wspomniane, większość naszych nauczycieli to są pracownicy akademiccy z tytułami, bardzo dobrze przygotowani do pracy w szkole. O atmosferze w szkole naszej, która jest, uczniowie określają ją jako rodzinną. Także o wycieczki szkolne, które rozwijają nie tylko zainteresowania, pasje, ale także otwartość uczniów. Jesteśmy szkołą akredytowaną przy programie Erasmus+. Także pytają o wsparcie, jakie oferujemy uczniom, o indywidualne podejście do nich i o zajęcia dodatkowe, które rozwijają zainteresowania. Między innymi oferujemy zajęcia teatralne, plastykę, programowanie, warsztaty w stolarni, klub dyskusyjny.